Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu magazynu Liga Max. Za nami pierwsza kolejka spotkań w piłkarskiej czwartej lidze. Sporo się działo, ale przede wszystkim skoncentrujemy się na meczach z udziałem naszych koszalińskich drużyn. Bałtyk Koszalin w pierwszej kolejce zmierzył się na własnym boisku z Wieżą Postomino. Jeszcze w poprzednim sezonie byłby to jeden z ciekawszych meczów kolejki. Dlaczego? Bo Wieża prezentowała się z bardzo dobrej strony. Po tamtym zespole w Postominie pozostało niewiele, w zasadzie tylko jeden zawodnik, Michał Szałek, pozostali nowi gracze, spore problemy finansowe klubu z Postomina i w efekcie no, trzeba na nowo budować zespół. Tego zadania podjął się Tadeusz Żakieta, doskonale znany trener tutaj w Koszalinie z prowadzenia Gwardii czy też Bałtyku, a w tej chwili jest szkoleniowcem Wieży Postomino. Spore problemy w Postominie, ale nie będziemy usprawiedliwiać zespołu z Postomina, bowiem w Koszalinie również, jeżeli chodzi o Bałtyk, się trochę pozmieniało. Cała liwa, linia ofensywna została zmieniona, a efekt był taki, że Bałtyk odniósł pewne zwycięstwo nad zespołem Wieży Postomino. A jak pewne? Zobaczmy w skrócie z tego spotkania. Bałtyk Koszalin mierzył się z Wieżą Postomino. Pierwsza kolejka spotkań na Bałtyku. Gospodarze stroje ciemniejsze podejmowali Wieżę Postomino. Zdecydowany faworyt zespół koszaliński. Nieco zmieniona ofensywa drużyny koszańskiej w ataku Miłosz Stępnik, a także Sebastian Ginter to nowi napastnicy Bałtyku. I to oni stanowili o sile ofensywnej zespołu koszańskiego. Choć na początku to Michał Czenko miał świetną okazję do zdobycia bramki, broni Rusłan Jefanow. Kolejna akcja w wykonaniu gospodarzy. Ginter w polu karnym. Próbował efektownie minąć Michała Szałka, ale ostatecznie piłka ląduje w rękach bramkarza Wieży. Rzut wolny dla zespołu koszańskiego, blisko Ginter, ale jednak nie sięgnął piłki. Kolejna akcja ofensywna, Mikołajczak w pole karne. Jest okazja, uderza Jakub Forczmański, piłka minimalnie przeleciała nad poprzeczką. W ataku gospodarze Stępnik świetnie dogrywał piłkę, ale nie skierował piłki do siatki Arkadiusz Jeśliczak. Kolejna akcja zespołu koszańskiego. Mateusz Bachleda z dystansu uderza, strzał jednak niecelny. Rzut rożny dla gospodarzy, próba Sebastiana Gintera. Kolejna próba nieudana.
Sporadycznie próbowali zaatakować zawodnicy Wieży. Jest dośrodkowanie w pole karne, ale bardzo niecelne. I takich sytuacji było jak na lekarstwo przez całe spotkanie. Rzut rożny dla Bałtyku. Mikołajczak w pole karne i ponownie Sebastian Ginter nie trafia w światło bramki. Kolejny stały fragment gry. Sygnalizowali zagranie piłki ręką zawodnicy Bałtyku. Sędzia jednak nie podyktował rzutu karnego. Rzut wolny dla zespołu koszalińskiego. Próba uderzenia Waleńskiego. Skutecznie Jefanow. Mikołajczak świetnie odebrał piłkę rywalowi. Dośrodkowanie w pole karne. Tam jest Sebastian Ginter. Huknął nie do obrony. trzydziesta dziewiąta minuta spotkania i Bałtyk obejmuje prowadzenie jeden do zera. Trzy minuty później w ataku Bałtyk. Spore zamieszanie, sędzia nie reaguje na to starcie Gintera z bramkarzem Wieży. Nie koniec tej akcji, defensorzy Wieży nie byli w stanie wybić piłki i ostatecznie Michał Szałek broni ten strzał ręką, a w tej sytuacji sędzia nie miał wyboru, musiał ukarać kapitana Wieży czerwoną kartką i podyktował rzut karny. Sebastian Ginter, bramka na dwa do zera w czterdziestej drugiej minucie spotkania. Świetnie Paweł Rak, dośrodkowanie w pole karne. Radosław Mikołajczak próbował dogrywać, piętką uderza Sebastian Ginter, ale spodziewał się tego strzału Rusłan Jefanow. Po pierwszej połowie Bałtyk prowadził dwa do zera. Druga część spotkania. Bałtyk nadal mocno w ofensywie. Uderzenie Stępnika broni Jefanow. Rzut rożny dla zespołu koszalińskiego. Michałczenko świetnie odnajduje się w polu karnym, ale ten strzał był niecelny. Mikołajczak ustawiał sobie piłkę do strzału, uderzenie, broni ten strzał Jefanow. Dobitka Stępnika również w rękach golkipera Wieży. Ginter w polu karnym, Ginter zblokowany, dośrodkowanie z tej akcji nic nie wynikło. W ataku gospodarze Mikołajczak na szesnasty metr, tam uderza Grochowski, piłka jeszcze odbija się od nóg obrońcy Wieży i wpada do siatki od pięćdziesiątej czwartej minuty. Bałtyk prowadził trzy do zera. Kolejna akcja ofensywna gospodarzy. Uderzenie Waleńskiego broni Jefanow.
Konkol uderza lekko, skutecznie interweniuje Jefanow. Czenko. Była okazja. Ostatecznie piłka ląduje w rękach Jefanowa. Sebastian Ginter. Niewiele brakowało, ale ostatecznie piłka do siatki nie wpadła. Świetne dogranie. Marcel Machciński zamiast strzelać dogrywa i z tej akcji ostatecznie nic nie wynikło. Świetny przechwyt Forczmańskiego. Oliwier Żulicki, sam na sam sytuacja wykorzystana przez zawodnika Bałtyku i mamy bramkę na cztery do zera. Jedyny rzut rożny Wieży w tym spotkaniu niewiele wniósł. osiemdziesiąta ósma minuta spotkania. Konkol świetnie mija linię obrony, dogrywa do Forczmańskiego, a ten uderza na pięć do zera, ustalając wynik spotkania.
Wynik wszyscy znamy, przegraliśmy pięć zero na, na, na ciężkim terenie, uważam. Gratuluję przede wszystkim z trenerowi Korczańskiemu i całemu zespołowi Bałtyku zwycięstwa. Myślę, że będzie to zespół, który się w tej czwartej lidze będzie liczył. Nie wiem, jakie mają aspiracje, ale myślę, że to będzie czołówka, tak jak zawsze, tak, na tym poziomie. I się włączą chyba w bezpośrednią walkę o awans, bo to widać. Natomiast jeżeli chodzi o mój zespół, żeby to tak nie wyglądało, że tutaj przyszedłem narzekać, ale ci, co tam śledzą te, te zespoły czwartoligowe, wiedzą, że sytuacja nasza jest bardzo ciężka. Jeszcze dwa tygodnie temu miałem dosłownie kilku zawodników na treningu. Ta sytuacja w ostatnim tygodniu się poprawiła troszeczkę. Natomiast zespół jest młody, perspektywiczny, natomiast na pewno to wymaga od nas gry od, od, od pierwszej kolejki, bo nie o to chodzi, żeby, żeby grać. No musimy grać tak, żeby się utrzymać. I to jest jakby tutaj kluczowe, tak? Nie stworzyliśmy sobie praktycznie żadnej sytuacji, byliśmy nastawieni na, na defensywę, liczyłem troszeczkę więcej na, na gdzieś tam y, po odbiorze piłki, na jakieś akcje, ale no niestety Bałtyk był dzisiaj bardzo dobrze usposobiony i nie pozwolił nam praktycznie na nic. Jeden rzut rożny w osiemdziesiątej chyba którejś minucie, to też świadczy o tym, że dzisiaj byliśmy bez armat. Już nie mówię o tym, że trzydziestej chyba bodajże dziewiątej czy czerwona kartka dla najbardziej doświadczonego zawodnika w naszym zespole Michała Szałka, który ostał się jako, można powiedzieć, jedyny z tego zespołu z poprzedniego sezonu.
No i to tyle. Przed nami się śmieję, bo mamy tak, w pierwszej kolejce mamy Bałtyk, w drugiej kolejce mamy Gwardyjkę, w trzeciej kolejce mamy Wybrzeże Rewalskie Rewal i tak się śmieję, że jakby w czwartej jeszcze była Kluczewia, to miałbym wszystkich tuzów chyba za, za, za sobą, chociaż nie wiem, ktoś tam jeszcze jest takich, co, co tam, co nie wiem.
Iskierka aspiruje, ale, ale przegrywa.
Ale dzisiaj Iskierka tam przegrywa u siebie tam cztery zero podobno. No, także ten początek mamy naprawdę trudny. Dla mnie, jako dla, dla trenera, który buduje zespół, tworzy coś, na pewno, na pewno łatwiej by było zacząć z niższego pułapu. Ale no dobra, zagramy z tymi, bo trzeba z nimi zagrać kiedyś, tak? Oby mental tylko nie siadł w szatni, ale to już moja rola, żeby to przypilnować, bo chłopaki są naprawdę na początku swojej drogi. Dzisiaj debiutowało, z tego co pamiętam, chyba siedmiu chłopaków na tym, na tym poziomie.
Krótkie takie, takie rozpoczęcie to przede wszystkim dziękuję tutaj trenerowi Tadziu, dziękuję za miłe słowa. Przede wszystkim nie zazdroszczę tutaj sytuacji Wieży, bo wiedzieliśmy, bardzo dużo zmian w tej drużynie zaszło. Zresztą podobnie, podobnie u nas, no może u nas ten, ten trzon został, ale e, widzę, że, że widzieliśmy też przed meczem, że Wieża jest całkowicie, będzie całkowicie nowym zespołem, chyba tylko Michał Szałek został, tak, z tej drużyny. Także przede wszystkim skupiliśmy się na sobie, chcieliśmy swoje narzucić tempo, swój, swój styl i gdzieś w tej pierwszej połowie uważam, że nieźle to wyglądało. Mieliśmy dwie swoje dobre sytuacje. Gintera z głowy, mieliśmy super sytuację Stępnika chyba z trzech metrów, mógł się zastanawiać, czym strzelać, czy nogą, głową, kolanem, byle czym, a, a nie wpadło do bramki. E, także dopiero chyba w czterdziestej minucie rozpoczęliśmy strzelanie. E, było jeden zero, dwa zero do, do przerwy, także troszeczkę się uspokoiła ta gra i no co, w drugiej połowie dużo zmian. Uważam, że ten, ten troszeczkę, no mówię troszeczkę, no, rozkleiła nam się ta gra, nie było już tempa, nie było, nie było tej szybkości. Mówię, też, też dużo siedmiu czy, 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 czy ośmiu nowych zawodników. Też uważam, że zespół w budowie. Wynik pięć zero, wygrana, trzy punkty. W piłce seniorskiej chodzi o wygrywanie meczów, także trzy punkty dopisujemy i jedziemy dalej. Myślę, że dwa, dwa tygodnie dla nas będą takie bardzo mocna weryfikacja, bo mamy, mamy Wybrzeże Rewalskie i mamy Iskierkę, także po, to pokażę, w, w którym miejsce, miejscu jesteśmy, ale też dzisiejszy mecz uważam i druga połowa, gdzie dużo zmian pokazuje, ile jeszcze też, też, też pracy przed nami.
Wieża Postomino przegrywa tutaj w Koszalinie zero do pięciu. Dobra dyspozycja strzelecka zespołu koszańskiego. Dwie bramki Sebastiana Gintera, który wraca do Bałtyku po kilku sezonach wojaży w innych klubach. Efekt jest taki, że Bałtyk jest pierwszym liderem rozgrywek w piłkarskiej czwartej lidze. Gwardia Koszalin w tej pierwszej kolejce mierzyła się na wyjeździe z Orłem Wałcz. Tutaj Gwardia w zasadzie to chyba chciała się trochę zrewanżować za porażkę w poprzednim sezonie w drugiej rundzie na wyjeździe jeden do dwóch. No i teraz gwardziści w roli faworyta zdecydowanego rywalizowali z ekipą z Wałcza. Tutaj bardzo szybko bramka zdobyta przez Sebastiana Milanowskiego już w dwunastej minucie.
W jaki sposób ustawiła to spotkanie. Później kolejne bramki padły w drugiej części. Przypomnę, dwa trafienia Michała Masłowskiego w tym meczu. I w efekcie Gwardia wygrywa nad Orłem Wałcz cztery do zera. Podsumowanie tego, co się działo w pierwszej kolejce spotkań, tabela i zapowiedź kolejnej serii pojedynków. Oto komplet wyników pierwszej kolejki spotkań w piłkarskiej czwartej lidze. Bałtyk Koszalin wygrywa z Wieżą Postomino pięć do zera. Orzeł Wałcz przegrał z Gwardią Koszalin zero do czterech. Iskierka Mirant Szczecin przegrywa z Polskim Cukrem Kluczewiem Stargard zero do czterech. Wybrzeże Rewalskie Rewal wygrywa z Chemikiem Police trzy do zera. Olimp Gościno przegrał na własnym boisku z M K P Szczecinek zero do dwóch. Biali Sądów wygrali na wyjeździe z Unią Dolice dwa do zera. Darłowia Darłowo pokonała Mechanika Bobolice dwa do zera i Goleniów przegrywa z Perłą U R B Dygowo zero do jednego. Odra Chojna zremisowała starcie z Błękitnymi dwa Stargard jeden do jednego. W tabeli prowadzi Bałtyk Koszalin z dorobkiem trzech punktów. Na swoim koncie zwycięstwa mają także Polski Cukier Kluczewia Stargard, Gwardia Koszalin, Wybrzeże Rewal, M K P Szczecinek, Biali Sądów, Darłowia Darłowo i W K S Perła U R B Dygowo. Jeden punkt Błękitni dwa Stargard. Jeden punkt ma także Odra Chojna bez punktu Ina Goleniów, Mechanik Bobolice, Unia Dolice, Olimp Gościno, Chemik Police, Orzeł Wałcz, Iskierka Mirant Szczecin i Wieża Postomino. W drugiej kolejce Bałtyk Koszalin zmierzy się na własnym boisku z Wybrzeżem Rewalskim Rewal. Wieża Postomino podejmuje Gwardię Koszalin. Chemik Police zmierzy się z Iskierką Szczecin. Polski Cukier Kluczewia Stargard podejmuje Darłowie Darłowo. M K P Szczecinek zmierzy się z Odrą Chojna. Biali Sądów podejmują Inę Goleniów. Perła U R B Dygowo podejmować będzie Olimp Gościno. Błękitni zmierzą się z Orłem i Mechanik z Unią Dolice. Jak przystało na faworytów, wszyscy wygrali i to efektownie, bez straty bramki, czyli Bałtyk Koszalin wygrywa pięć do zera, Gwardia wygrywa cztery do zera, a na wyjeździe Kluczewia Stargard wygrała z Iskierką Szczecin trzy do zera, cztery do zera. Zatem wydaje się, że te trzy ekipy będą głównymi faworytami w tym sezonie, a kto jeszcze dołączy do tej ligowej czołówki, to się okaże w trakcie tego sezonu. Jeżeli chodzi o Beniaminków, jeden wygrał, drugi przegrał, zatem całkiem ciekawie wyglądała ta pierwsza kolejka. Przed nami kolejna seria pojedynków. Bałtyk ponownie zagra na własnym boisku i tutaj zapowiada się szlagierowo. Spore ambicje w Rewalu i to wydaje się, że to będzie taka trzecia, czwarta, może piąta siła rozgrywek. Wybrzeże Rewalskie Rewal wygrało w pierwszej kolejce trzy do zera i teraz będzie walczyć tutaj w Koszalinie z Bałtykiem. Zatem to chyba najciekawsze spotkanie najbliższej kolejki pojedynków. Gwardia Koszalin mierzyć się będzie z Wieżą Postomino i tutaj inny wynik niż zwycięstwo gwardzistów będzie zwyczajnie sensacją. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie magazynu Liga Max za tydzień. Do zobaczenia.